Witam z kolejnej części serii zdobywania czegoś z pudełek w Battlegun. No więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, super. O, fajnie, fajnie. Mój ulubiony tryb, ale może nie do końca ulubiona mapka. Nie za bardzo. O, tak. Taka pełna tych dachów, nie ma gdzie się tak za bardzo skryć. O, fajnie, fajnie. Da się wskoczyć na opony. Szczerze. Da się. Da się. Nie kontroli. Zabij mnie. Dobra. Czyli dobra, już teraz wiem, o co chodzi w tej funkcji. Ja będę mógł po prostu, nie będzie, będę strzelał sam, o tak powiem. O, nie będę strzelał sam, super. Kontroli strzelania samochodu, wolę tak. Wolę te strzelanie niż to. Nie, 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 słabiaku. Nie, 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 będę mały. Będę słaby. Nie, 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 nie. Nie, proszę nie, proszę nie. Shit, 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 shit. Jest. 93. Jakbyście chcieli wiedzieć, ile daje ten jeden plusik, to on daje 60 HP. Plus 60 HP. Ja nie wiem, nubek. Jedny. Rozprawił się z nimi raz na dobrze, raz na. Alo, belka jakaś. No serio, bo on jakiś sterczy jak belka. Jakaś nubska pozycja, szczerze powiem. Nuby, nuby z was. Nuby z was, nuby z was. Dacie mi proszę coś. 100%. O, cześć, jak się macie? Bum, bum. Musicie mnie trapa zrobić. Muszę normalnie zrobić trapa. Słyszeliście? Hello. Tapach jakiś. Belka, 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 sterczy jak belka. Dobra, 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 dobra. Hello. Dobra, dostał, dostał, hity. Hity, ale potężne hity mu walę. Dobra, dzięki, że mnie chronisz. Przed tymi tamtymi, no, zblikami natury, o tak powiem.
Dobra. On przeszedł chyba ze snajpy, no. Czy padł? Nie, nie. On nadal ma ten sam karabin co ja. I polecam tajemniczego gracza. Jeśli ogarniacie Stumble Guys, to znacie skinka. To on właśnie ma ten. Taki. To zdjęcie, wie o co chodzi. Tą swoją ikonę ustawioną na ten. No, na. O, ładnie się zabiliśmy. Fajnie. No nie, bo to. Typ mnie. Ej, dlaczego? Czy my się respimy tam? Przepraszam bardzo. Dobra. A. Nie, my się respimy normalnie tam. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Belka. Stoisz jak belka, wiesz. Bum. Zabiłem cię. Kill. O, cześć, kill. Kill cię, no name. No name! Kill you. Szczerze. Kill you. Dobra, fajnie. Ale ja wolę mieć przygotowany zawsze karabin. O, myślałem, że może zabili ktoś, wiesz. O, MVP, 15 killi. A, słabo. Ale w porównaniu do nich to dość sporo, nie? Jaką ja teraz mam jakąś piórkę? Ej. I... Dobra, nie znam tej gry, więc nie będę się zagłębiał. Slayer. I na tym chciałbym zakończyć filmik na openingu właśnie tej skrzynki. I trafiłem nową postać, rzadką. Pierwszą moją rzadką postać. Rambo Girl. To jest mój skin, którego dropnąłem. Przynajmniej dropnąłem coś, nie? Teraz będę mógł robić więcej takich seryjek z dropnięcia czegoś właśnie w Battlegunie. Jeśli wam się to spodobało, to możecie dać mi znać w komentarzu, czy mam jeszcze to robić, ale pewnie i tak zrobię jeszcze. Więc możecie głosować, tak lub nie. I na tym bym zakończył swój film. Pa, pa.